Dlaczego tak wielu ludzi dochodzi do połowy życia z poczuciem pustki, mimo że osiągnęli wszystko, co powinni? Dlaczego sukces, rodzina, status nie wystarczają, by ukoić ten cichy ból, który narasta z każdym rokiem? Jest pewien moment w życiu, kiedy zewnętrzne role przestają dawać sens. Gdy patrzymy w lustro i nie poznajemy twarzy, którą sami stworzyliśmy. To właśnie wtedy zaczyna się prawdziwe wołanie duszy. Carl Jung powiedział, że kiedy stawiasz siebie na pierwszym miejscu, uzdrawianie płynie bez przeszkód. Ale przez większość życia uczono nas czegoś zupełnie przeciwnego. Uczono nas, że trzeba się dopasować, być grzecznym, spełniać oczekiwania. I tak, krok po kroku, nauczyliśmy się oddalać od samych siebie. To nie znaczy, że coś z nami nie tak. To znaczy, że nadszedł czas, by wrócić do domu, do siebie, do swojej prawdy. Ten film to podróż przez wewnętrzne przebudzenie. Nie będzie łatwo, ale jeśli dotarłeś tu, jeśli w tobie coś zaczyna się budzić, to znaczy, że jesteś gotowy. Gotowy, by przestać się zdradzać. Gotowy, by zedrzeć maski, spojrzeć w oczy swojej cieni, przejść przez ciemność i narodzić się na nowo. Już nie jako ktoś, kim musisz być, ale jako ten, kim naprawdę jesteś. Nie chodzi o perfekcję. Chodzi o pełnię. Zapomnienie o sobie, korzeń oddzielenia. Wszystko zaczyna się wcześniej, niż nam się wydaje. I jeszcze zanim nauczymy się mówić ja, uczymy się czegoś znacznie głębszego, że nasza wartość zależy od tego, jak bardzo potrafimy zadowolić innych. W dzieciństwie miłość często była warunkowa. Gdy byłeś grzeczny, byłeś chwalony. Gdy okazywałeś złość, smutek czy bunt, spotykała cię kara, zawód w oczach dorosłych, milczenie. I tak, krok po kroku, nauczyłeś się odkładać na bok to, co prawdziwe, by zasłużyć na miłość. To była cena, jaką zapłaciłeś za przetrwanie. Rezygnacja z siebie. Jung nazywał to początkiem alienacji od jaźni, naszej wewnętrznej prawdy, esencji, duszy. Każde tak, które powiedziałeś, gdy chciałeś krzyczeć nie. Każde udawane uśmiechnięcie się, gdy w środku coś w tobie płakało. To były drobne zdrady wobec siebie, niewidzialne rany, które z czasem zamieniły się w chroniczne poczucie oddzielenia, a potem dorastamy i myślimy, że to już przeszłość, ale nie. W dorosłości ta strategia tylko się udoskonala. Stajemy się ekspertami w graniu ról dobrego partnera, odpowiedzialnego pracownika, opiekuna.
A gdzie w tym wszystkim jesteśmy my? To, co najbardziej bolesne, to nie to, że inni nas nie widzą, ale to, że my sami się porzuciliśmy. Im dalej od siebie, tym większe poczucie pustki. Choć wokół może być pełno ludzi, sukcesów i zajęć, w środku zostaje milczące pytanie. Czy ja w ogóle jeszcze wiem, kim jestem? To właśnie w tym pytaniu zaczyna się przebudzenie. Bo świadomość zapomnienia jest pierwszym krokiem do powrotu. Persona, społeczna maska i iluzja zewnętrznego szczęścia. Na zewnątrz wszystko wygląda dobrze. Masz swoją rolę, wiesz, jak się zachować. Ludzie cię szanują, może nawet zazdroszczą. Uśmiechasz się na zdjęciach. W pracy jesteś kompetentny, w rodzinie obecny. Ale wieczorem, kiedy zostajesz sam, pojawia się uczucie, że czegoś brakuje. Carl Jung nazwał to, co pokazujemy światu, personą, maską, którą nosimy, by spełniać społeczne oczekiwania. To nie jest coś złego. Persona pomaga funkcjonować, chroni nas, daje poczucie tożsamości. Problem zaczyna się wtedy, gdy zaczynamy wierzyć, że tą maską jesteśmy. Budujemy obraz silnego, pogodnego, niezależnego człowieka. Ale w środku może być zmęczenie, niepokój, wątpliwości. I im dłużej chowamy te uczucia, tym bardziej czujemy, że żyjemy jakby obok siebie. To właśnie tu rodzi się wewnętrzna pustka. Człowiek może mieć dom, rodzinę, karierę, a jednocześnie czuć, że traci sens. Bo persona, choć funkcjonalna, jest pusta. Nie ma w niej duszy, jest tylko tym, co myślimy, że inni chcą zobaczyć. Z czasem zaczynamy odczuwać rozdźwięk. Z jednej strony ci obraz, który prezentujemy, z drugiej głęboko ukryta prawda, którą boimy się pokazać. Lęk, że jeśli pokażemy siebie bez maski, zostaniemy odrzuceni, niezrozumiani. Więc gramy dalej. Aż rola zaczyna nas dusić. Bywa, że dopiero kryzys, choroba, rozstanie, utrata pracy zrywa maskę z naszej twarzy. I choć to bolesne, jest to też początek wolności. Bo tylko bez maski możemy naprawdę spotkać siebie. Prawdziwe szczęście nie przychodzi z zewnątrz. Nie da go sukces, uznanie ani podziw. Prawdziwe szczęście zaczyna się tam, gdzie kończy się iluzja. Tam, gdzie mamy odwagę zdjąć personę i zobaczyć, co jest pod spodem. Lustro nieświadomości, powtarzające się wzorce. Dlaczego wciąż przyciągam ten sam typ relacji, choć obiecałem sobie, że tym razem będzie inaczej? Dlaczego wciąż czuję się niedoceniony, odrzucony, niezrozumiany, mimo że zmieniam ludzi, miejsca, sytuacje? To nie przypadek.
To lustro. Carl Jung powiedział kiedyś, dopóki nie uczynisz nieświadomości świadomą, będzie kierować twoim życiem, a ty nazwiesz to przeznaczeniem. W głębi nas żyją niezintegrowane części, zranienia z dzieciństwa, stłumione emocje, przekonania, które przyswoiliśmy, nie wiedząc, że można inaczej. Te fragmenty tworzą naszą nieświadomość. A nieświadomość nie znika tylko dlatego, że ją ignorujemy. Wręcz przeciwnie, manifestuje się w naszym codziennym życiu. Każdy konflikt, który powtarza się jak echo. Każde uczucie, które nas zaskakuje siłą i intensywnością. Każda reakcja, której potem żałujemy. To wszystko są wskazówki, sygnały, że coś w nas domaga się uzdrowienia. Często projektujemy na innych to, czego nie akceptujemy w sobie. Jeśli nie pozwalamy sobie na złość, drażnią nas ludzie agresywni. Jeśli tłumimy smutek, unikamy osób, które otwarcie cierpią. Świat zewnętrzny staje się ekranem, na który rzutujemy nasze wnętrze. Nie ma przypadków. Są tylko powtarzające się lekcje, które wracają tak długo, aż je zauważymy. Ale to dobra wiadomość, bo jeśli to, co się powtarza, ma źródło w nas, to właśnie w nas leży moc transformacji. Nie musimy już walczyć z rzeczywistością. Wystarczy, że zaczniemy się jej przyglądać z odwagą i ciekawością. Kiedy rozpoznajesz schemat, przestajesz być jego ofiarą. Zamiast pytać, czemu znów mnie to spotyka, zaczynasz pytać, co to chce mi pokazać o mnie. I w tej chwili coś się przesuwa, bo nie jesteś już tylko uczestnikiem swojej historii. Stajesz się jej świadomym autorem. Odwaga słuchania siebie, początek wewnętrznego priorytetu. Nadchodzi taki moment, kiedy coś w tobie mówi dość. Nie zawsze jest to krzyk. Czasem to ciche, uporczywe uczucie, że nie możesz już dłużej żyć wbrew sobie, że nie chcesz się już zmuszać, dopasowywać, udawać. Coś w tobie zaczyna się budzić i choć nie wiesz jeszcze, dokąd to cię zaprowadzi, wiesz, że nie możesz już wrócić do starego. To właśnie wtedy zaczyna się proces leczenia. Nie poprzez wielkie zmiany zewnętrzne, ale poprzez akt głębokiego słuchania siebie. Po raz pierwszy zaczynasz się zastanawiać, czego ja naprawdę chcę, co mnie boli, ale boję się to przyznać, jakie potrzeby tłumiłem przez lata, by nie sprawiać kłopotu. Nie chodzi o egoizm. Chodzi o uczciwość wobec siebie. Odróżnienie głosu serca od głosu lęku nie jest łatwe. Lęk mówi, nie dasz rady, zostaniesz sam, stracisz wszystko. Serce mówi, zaufaj. Już dłużej nie możesz siebie zdradzać. Na początku ten głos serca jest cichy, przytłumiony, ale im częściej go słuchasz, tym staje się silniejszy. A ty coraz bardziej obecny, coraz bardziej prawdziwy.
To pierwszy krok ku uzdrowieniu. Postawić siebie na pierwszym miejscu. Nie z egoizmu, lecz z miłości. To właśnie tu zaczyna się wolność. Nie od świata zewnętrznego, ale od wewnętrznego przymusu bycia kimś, kim nie jesteś. I choć może pojawić się strach, samotność, opór, pod tym wszystkim czeka na ciebie coś bezcennego. Spokój, który nie zależy od niczyjej aprobaty, bo kiedy zaczynasz słuchać siebie, świat zaczyna cię słyszeć inaczej. Cień i autosabotaż. Spotkanie z tym, co wyparte, są chwile, kiedy wszystko w życiu zaczyna się układać. A jednak coś w nas naciska hamulec. Odkładamy decyzje. Niszczymy relacje. Wracamy do starych nawyków. Dlaczego to robimy właśnie wtedy, gdy mogłoby być dobrze? Odpowiedź często kryje się w cieniu. Carl Jung nazwał cieniem wszystko to, co wypieramy, odrzucamy, czego się w sobie wstydzimy. To nie tylko ciemne cechy, jak agresja czy zazdrość, ale też te aspekty, których nie pozwolono nam wyrażać, wrażliwość, smutek, słabość, potrzeba bliskości. Od dziecka uczono nas, że pewne emocje są złe, a inne są dobre. Więc zaczęliśmy ukrywać te nieakceptowane części przed innymi i przed sobą, ale to, co zostało wyparte, nie zniknęło. Zeszło do podziemi naszej psychiki i zaczęło działać w cieniu. Cień nie chce nas skrzywdzić. On po prostu pragnie być zobaczony. Kiedy ignorujemy go zbyt długo, zaczyna się objawiać w formie autosabotażu. Przyciągamy relacje, które odtwarzają stare rany, sabotujemy swoje sukcesy, bo nie zasługujemy. Karzemy się poczuciem winy nawet za własne potrzeby. Najtrudniejsze w cieniu jest to, że często nie mamy świadomości, że nim jesteśmy kierowani. Mówimy, taki już jestem, zawsze miałem pecha, to wina innych, ale pod tymi zdaniami kryje się niewypowiedziana prawda. Boję się siebie. Boję się zobaczyć to, co boli. Boję się, że jeśli się z tym skonfrontuję, rozpadnę się. Ale to iluzja. Prawda jest taka, że dopiero gdy spojrzysz w oczy swojemu cieniowi, przestaje on tobą rządzić. Cień nie znika przez walkę. Znika przez świadomość i akceptację. Nie chodzi o to, by stać się idealnym człowiekiem bez ciemnych stron. Chodzi o to, by stać się pełnym człowiekiem, takim, który zna swoje światło i swoją ciemność. I nie musi już niczego udawać. Kiedy przytulasz swój cień, coś w tobie przestaje się bać, bo już nie musisz więcej uciekać przed sobą. I to właśnie wtedy przestajesz się sabotować. Zamiast ciągle się naprawiać, zaczynasz być sobą. Konieczne pęknięcie, przebudzenie i rozpad starego ja czasem nie da się już dłużej udawać. Coś, co kiedyś dawało poczucie bezpieczeństwa, nagle traci znaczenie.
Rzeczy, które budowaliśmy przez lata, przestają nas cieszyć. Role, które graliśmy, zaczynają uwierać jak za ciasne ubranie. To moment wewnętrznego pęknięcia. Nie zawsze dramatyczny. Czasem to cichy, rozciągnięty w czasie kryzys. Ale jego siła polega na tym, że nie da się go cofnąć. Nie jesteś już tym, kim byłeś, ale jeszcze nie wiesz, kim się stajesz. To stan pomiędzy. Między dawnym ja, które już umiera, a nowym, które jeszcze się nie narodziło. Czas chaosu, dezorientacji, żalu. Możesz czuć się zagubiony, wypalony, przerażony. Możesz pytać, czy coś się ze mną psuje? Nie, nic się nie psuje. To tylko to, co nieprawdziwe. Zaczyna się rozpadać. Jung pisał, że połowa życia to czas, kiedy nie da się już żyć tylko na zewnątrz. To, co działało w pierwszej połowie życia, ambicje, struktury, dopasowanie, zaczyna tracić sens, bo dusza zaczyna domagać się swojego miejsca. Rozpad starego ja jest bolesny, bo wiąże się z utratą tożsamości. Przez lata budowałeś siebie wokół oczekiwań innych. Teraz to wszystko zaczyna się kruszyć. I zostajesz z pytaniem, jeśli nie jestem tym wszystkim, to kim jestem naprawdę? W tym miejscu wiele osób zawraca. Próbują na nowo sklejać stare życie, wracać do znanych ról, udawać, że nic się nie dzieje. Ale dusza raz obudzona nie pozwoli się już zignorować. To, co się rozpada, to nie ty, to twoja iluzja. A pod nią jest coś głębszego, coś, co zawsze tam było, ale nie miało jeszcze przestrzeni, by się ujawnić. Przebudzenie nie jest dodatkiem do życia. To jego punkt zwrotny. I choć boli, to właśnie ten ból jest bramą do prawdy. Ciemna noc duszy, pustka przed odrodzeniem. Kiedy stary świat się rozpada, a nowy jeszcze się nie pojawił, zostaje pustka, niepewność, cisza. Dla wielu to najbardziej przerażający etap transformacji, bo nie ma się już czego trzymać. To właśnie tu zaczyna się to, co mistycy nazywali ciemną nocą duszy. Nie chodzi o depresję, choć bywa do niej podobna. To raczej głęboki proces duchowego oczyszczenia. Utrata sensu, tożsamości, kierunku, jakbyś nagle został pozbawiony wszystkich masek i nie wiedział, jak żyć bez nich. Nie możesz już wrócić do starego, ale nie wiesz jeszcze, jak być nowym. Nie działa już to, co kiedyś przynosiło ukojenie. Rozmowy nie pomagają. Rozrywki nie cieszą. Zostajesz tylko ty i twoje wnętrze. I to właśnie w tym miejscu wielu ludzi myśli, że coś się z nimi psuje. Ale prawda jest inna. To, co się rozpada, to nie ty. To fałszywe struktury, które cię trzymały w iluzji. W tej pustce kryje się coś świętego. To przestrzeń, w której nie ma już nic do udowodnienia, nic do zdobycia, nic do kontrolowania. Tylko bycie, oddychanie, milczenie. To właśnie w tej bezruchu zaczynasz słyszeć szept duszy. Niegłośny, niedramatyczny, ale prawdziwy. Czasem objawia się w prostych gestach, chęci pójścia do lasu, Napisaniu czegoś tylko dla siebie. Pragnieniu ciszy. Pustka nie jest końcem. Jest macicą nowego życia, ale nie da się jej przyspieszyć. Trzeba przez nią przejść, cierpliwie, pokornie, z łagodnością dla siebie, bo to, co ma się w tobie narodzić, nie jest kolejnym projektem ego. To twoja prawdziwa tożsamość. I ona nie przychodzi z myślenia, lecz z bycia. Jeśli dziś jesteś w tej pustce, wiedz, że to nie koniec. To początek, a to, co z niej wyrośnie, będzie prawdziwsze niż wszystko, co znałeś dotąd. Integracja cienia, przemiana bólu w mądrość. Kiedy wychodzisz z ciemnej nocy duszy, świat się nie zmienia od razu. To ty się zmieniasz, w sposób subtelny, ale głęboki. I wtedy zaczynasz rozumieć. Wszystko, co odrzucałeś w sobie, miało sens. Wszystko, co bolało, miało ci coś pokazać. To jest moment, w którym zaczyna się integracja cienia. Nie chodzi już o walkę ze sobą. Nie chodzi o naprawianie tego, co w tobie rzekomo złe. Chodzi o przyjęcie całości, światła i ciemności. Chodzi o to, by powiedzieć, to też jestem ja, złość, której się bałeś, może stać się twoją siłą. Zazdrość, wskazówką, czego naprawdę pragniesz. Lęk kompasem, który pokazuje, gdzie leży twoje przekroczenie. Wszystkie te emocje, kiedy są świadomie przyjęte, zamieniają się w energię twórczą, ale to nie dzieje się automatycznie. Integracja cienia wymaga uważności, odwagi i współczucia dla siebie. Zaczynasz dostrzegać, że każde twoje zachowanie, nawet to, którego się wstydzisz, miało jakieś źródło. Zamiast się karać, zaczynasz pytać, skąd to się wzięło? Jakie zranione miejsce próbowało się przez to wyrazić? I nagle pojawia się coś nowego, zrozumienie. Nie wymówka, nie usprawiedliwienie, ale głęboka świadomość, że przez całe życie robiłeś, co mogłeś, z tym, co miałeś i z poziomu, na którym byłeś. W tej chwili przestajesz się siebie bać, przestajesz siebie oceniać, zaczynasz się sobą opiekować. To nie znaczy, że nigdy więcej nie zareagujesz z lęku, bólu czy złości. To znaczy, że już się za to nie potępisz, bo wiesz, że to część twojej ludzkiej całości i właśnie w tym miejscu rodzi się mądrość. Nie taka z książek, tylko ta prawdziwa, wyrosła z doświadczenia, bólu, odwagi i obecności. Taka mądrość nie krzyczy. Ona promieniuje. Nowa rzeczywistość, gdy wnętrze zmienia zewnętrze. Coś się zmienia, choć nikt z zewnątrz może tego nie zauważyć od razu. To nie jest rewolucja, no to cicha rekalibracja. Nagle relacje, które były pełne napięcia, przestają cię wciągać. Sytuacje, które kiedyś wyprowadzały cię z równowagi, tracą swoją moc. Nie dlatego, że świat się zmienił, tylko dlatego, że ty już nie reagujesz z tego samego miejsca.
Wcześniej twoje działania były odpowiedzią na lęk, potrzebę akceptacji, chęć kontroli. Teraz zaczynają płynąć z innego źródła, z wewnętrznego spokoju, obecności, prawdy. Nie musisz już udowadniać swojej wartości. Nie musisz walczyć o miłość. Nie musisz kontrolować wszystkiego, by czuć się bezpiecznie. Zaczynasz po prostu być i to bycie, autentyczne, spokojne, ugruntowane, zmienia wszystko. Świat zewnętrzny. Jak lustro zaczyna odzwierciedlać twój wewnętrzny stan. Nie oznacza to, że znikną trudności, ale zaczynasz je przeżywać inaczej. Z większą łagodnością, z głębszym zrozumieniem, z mniejszą potrzebą ucieczki. Nie szukasz już idealnych ludzi. Szanujesz autentyczność w sobie i w innych. Nie czekasz już, aż życie da ci pozwolenie na szczęście. Tworzysz je od środka. To nie magia. To konsekwencja wewnętrznej pracy. Odwagi, konfrontacji z samym sobą. Zaczynasz dostrzegać piękno w prostych rzeczach. Wdzięczność przestaje być ćwiczeniem rozwojowym. Staje się naturalnym stanem. Bo kiedy jesteś zintegrowany w sobie, świat przestaje być zagrożeniem, a staje się przestrzenią ekspresji twojej prawdy. Nie musisz już zmieniać wszystkiego na zewnątrz, by poczuć ulgę. Bo kiedy zmieniasz się od środka, świat zmienia się z tobą. Wolność i pełnia powrót do prawdziwego ja. Na końcu tej drogi nie czeka na ciebie nowy ty. Nie staniesz się kimś innym. Nie zamienisz swoich słabości na doskonałość. Nie zbudujesz nowej wersji siebie, która będzie lepsza, bo to nie o to chodzi. Chodzi o powrót. Do siebie. Do tego, kim byłeś, zanim zacząłeś się dopasowywać. Zanim wmówiono ci, że musisz być inny, by zasłużyć na miłość. Zanim podzieliłeś siebie na to, co akceptowalne i to, co trzeba ukryć. To nie jest droga do perfekcji. To jest droga do całości. I właśnie w tej całości, w akceptacji swojego światła i swojej ciemności, rodzi się prawdziwa wolność. Nie musisz już niczego udowadniać. Nie musisz być jakiś, by zasługiwać. Nie musisz ciągle się rozwijać, ulepszać, gonić. Możesz po prostu być sobą, świadomie. To jest wolność, która nie krzyczy. To jest pełnia, która nie potrzebuje fajerwerków. To cichy, wewnętrzny uśmiech, który mówi: znam siebie, wiem, kim jestem i to mi wystarcza. Jung mówił, że celem życia nie jest bycie dobrym, lecz bycie całością. To oznacza przyjąć w sobie i miłość, i lęk, i siłę, i bezradność. Nie walczyć z tym, co ludzkie, ale objąć to z miłością. I w tej miłości do siebie, autentycznej, nieidealnej, zaczynasz naprawdę żyć. Nie reagujesz już na świat z miejsca braku. Zaczynasz tworzyć z miejsca obecności. To właśnie wtedy dusza może oddychać. Nie jesteś już maską, rolą, strategią przetrwania. Jesteś sobą, całym obecnym, prawdziwym. To nie koniec podróży. To dopiero początek. Ale teraz idziesz już ze sobą, a nie przeciwko sobie. I to zmienia wszystko.
Jeśli dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że w tobie coś się poruszyło. Może była to tęsknota, może rozpoznanie, a może cicha ulga. Nie jestem sam w tym, co czuję. To, co przeżywasz, nie jest słabością. To wewnętrzne przebudzenie, proces, w którym wszystko, co było ukryte, domaga się światła. To powrót do siebie, nie idealnego, ale prawdziwego. Pamiętaj, nie musisz znać całej drogi. Wystarczy, że robisz kolejny świadomy krok. Nie musisz być gotowy. Wystarczy, że jesteś obecny. Nie musisz być doskonały. Wystarczy, że jesteś sobą. Postaw siebie na pierwszym miejscu. Nie z egoizmu, lecz z szacunku do życia, które przez ciebie chce się wyrazić. Bo kiedy wybierasz siebie, nie przeciwko innym, ale dla siebie, wszystko zaczyna płynąć inaczej. To nie egoizm. To odwaga bycia żywym. I może właśnie od tego wszystko się zaczyna.